Po powrocie z Bułgarii, zmęczone jak psy po dwudniowej wspinaczce na Mount Everest, ale nadal w dobrych humorach, Iza rzuca, a może na rowerki? No to dobra, myślę sobie spoko, spokojny wypad na wieś, pola, ptaszki, ale co? Prosiłam, lewo, tam gdzie wioski, klimat, cisza, a ta jeb mówi, nie martwcie się, mam coś lepszego. No okej, myślimy, że luz, a tu bach. Wjeżdżamy do miasta pełnego psich kup. Serio, Iza? Każdy krok to dramat. Ej mordo, gdzie ty nas ciągniesz? Wybucham. My miałyśmy jechać na pola, a ty jak na wyścig Formuły jeden przez centrum. Dobra, cisza, jeszcze cię nie wysadzam, mówi Iza. Park niby jest, może będzie fajnie, albo przynajmniej śmiesznie. Wjeżdżamy do parku jak królowa Bona i jej orszak. Ta da da. I je, pierwsza Anka wjechała w kupę. Monia, gówno, krzyczy. Ha, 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 ja się śmieję, a je. I moje koła w tym samym gównie. Damulko, daj spokój, hamujemy, ryczę przez śmiech. Gdzie tu? Pytam. Tu wspaniały przestronny park, mówi Iza. No rzeczywiście, stwierdza Anka. Obszerny jak twój blat w kuchni, tylko że ten pachnie psią kupą. Ble. Monia prawie wymiotuje. O, pizzeria! Krzyczy Iza. W myślach myślę, w końcu pielgrzymi dotarli do Meki. Pan już zbiera stoliki, rzuca kelner. No nie, dół w naszych głowach. Spokojnie, wytrzymajcie, mówi Iza. Chciałyście wiejskie klimaty? To macie, kochaniutkie. Wracamy fajną drogą koło stadniny i wyścigów konnych. Super, bąknęła Monia. To jedzmy, krzyczę. Anka się drze. A ja ja Coco Jumbo, a ja ja Coco Jumbo, wtóruję jej. I wszystkie zaczynamy krzyczeć jak opętane. Dawajcie szybciej kluski, wrzeszczę. Kto? Kluseczki moje, śmieje się Monia. Mam pomysł, mówi Anka. Wbijmy do Biedry po parówki i bułki do hot dogów. Odwalimy kolację wszechczasów. Buła z parówą? Pytam. To węglowodanowa bomba. Gdzie witaminy, gdzie odżywcze rzeczy? Wyluzuj, odpowiadają. Od czasu do czasu można. Oczywiście z największą przyjemnością. Wbijamy do Biedry przed domem jak zombie nastawione na autopilot, bierzemy jedno drugie i wracamy do chaty. Nikt już nie pamiętał o przygodach na rowerach. Było po prostu super.